Cześć, z tej strony EnnekPL i witam Was w poradniku, w którym przedstawię Wam, jak zainstalować Forge, Minecraft Forge oraz modyfikacje na najnowszy launcher e, Minecrafta. E, co będzie nam do tego potrzebne? Oczywiście pokażę Wam jeszcze obsługę, ale dobra, co będzie nam naszego potrzebne? E, oczywiście launcher pobrany z strony Minecrafta, Forge pobrany z strony Forge'a, files minecraft forge kropka net. E, I tutaj macie podane wersje Minecrafta i ostatnie wypusty pod wersję. A ja Wam pokażę pod wersję jeden sześć cztery, gdyż już niedługo ukaże się paczka na dniach. Paczka A T S na jeden sześć cztery. I pobierajcie zawsze wersję installer, gdyż ona jest najwygodniejsza. Installer. Gdy ją sobie pobierzemy, to jest OK. Dobra. I oczywiście modyfikacje jakieś tam będą potrzebne. Ja tu mam. Możecie zobaczyć, już będziecie widzieć, jakie mniej więcej mody znajdą się w A T S-ie na jeden sześć cztery. Ale dobra. Co pierwsze musimy zrobić? Pobieramy, odpalamy. E, tak, uruchom. Otwiera nam się nowy launcher. Sprawdza, czy są jakieś aktualizacje, czy w ten deseń. Nie ma. Musimy wpisać swój e-mail przy rejestracji, jak, jak rejestrowaliśmy się, lub username oraz password. Ja to teraz dokonam podczas cięcia, żeby nie było, i klikamy login. Tak, tak. Ok, po zalogowaniu zacznie nam się pobierać e, cały Minecraft do naszego pliku e, standardowego, znaczy tam, gdzie zawsze Minecraft się zapisuje, czyli Minecraft w folderze Roma, roaming, roaming e, AppData. Wiecie, jak tam wejść, każdy wie, nie będę mówił, ale do tego katalogu pobiera nam się wszystko to, co będzie potrzebne. Na razie to zostawmy. Poczekajmy, aż się pobierze wszystko. Tak, pobrało już się i jest gitara. Co teraz? E, teraz mianowicie wypadałoby wybrać wersję Minecrafta, czyli możemy tak, tutaj mamy do wyboru profil, tutaj mamy stworzenie nowego profilu lub edycję profilu. A tutaj mamy zakładki, to są główne informacje, Development Console, czyli informacje na temat no, tego, co się dzieje w Minecrafcie podczas ładowania modpacka i tak dalej, i tak dalej. Profile Editor do edycji profilów oraz lokalne wersje. To sobie wszystko powiemy po kolei, ale pierw tak, pierw Żeby wybrać wersję Minecrafta z podstawowej, musimy dać Edit Profile oraz tu mamy do wyboru, którą wersję chcemy. Ja wybiorę wersję jeden sześć cztery i tu na razie nic nie zmieniam, poza tym, że będę potrzebował jeden giga RAMu przynajmniej. Ale to sobie zaraz wszystko zmienimy. Ok, klikam Play. Pobiera mi się resztka, reszta całego Minecrafta. Tak. Widać wszystko ładnie w konsoli. Widać. I odpala się Minecraft. Jest, jest Minecraft jeden sześć cztery, jest. Ok, zamykamy. Launcher też się zamknął i prawidłowo. Teraz bierzemy nasz Forge, klikamy podwójnie, odpalamy go. I mamy do wyboru install client, install server albo w ogóle wypakuj. Lub jeśli mamy e, nasz Minecraft główny in, e, w innej ścieżce, czyli to nie jest, nie jest to, tak jak widzicie, podstawowy, domyślny e, katalog Minecrafta, to tu możemy go sobie zmienić. Ale ja nic nie zmieniałem, więc instaluję Minecraft, e, Forge'a do naszego launchera. Ok. To z reguły zależy od komputera. Ok. Successful installed. To oznacza, że jest poprawnie zainstalowany. Teraz, gdy odpalimy nasz launcher, teraz będziecie wszystko widzieć, pojawi nam się w, tutaj w opcji w liście Forge. Widzicie to? Forge. Nice. I o to chodzi. I teraz tak, jeżeli wybierzemy Forge, oczywiście musimy się zalogować ponownie. Ja zrobię jeszcze raz cięcie. Będziemy mieli dostęp po zalogowaniu, jak widzicie, do profilu Forge. I tak, ten profil sobie możemy edytować, chociaż najlepiej go zostawić, bo jak widzicie, tutaj jest Use Version. Za każdym razem mamy, jeżeli tutaj, jeżeli będziemy dogrywać inne wersje Forge'a w ten sam sposób, to tu będziemy mieli listę do wyboru. Tak? Mam nadzieję, że to jest do, y, zrozumiałe. E, teraz tak, jeżeli bawimy się modyfikacjami, fajnie widzieć konsolę, czyli zaznaczamy tą opcję. Tą opcję i keep the launcher open. Zawsze. E, jak będę odpalał, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Oczywiście Java Arguments oraz będziemy potrzebowali, zawsze zapominam, jak się to pisze, xx, znaczy minus xx, e, dwukropek perm size i tutaj dajemy wartość jaką, to zależy, ile mamy RAMu.
Ale to już zależy tylko od Was. Ile ustawić? Ja daję zawsze jeden giga, a Minecraftowi przydzielam dwa. Oczywiście w systemach trzydziestodwubitowych nie można dać więcej niż półtorej giga, gdyż będzie problem z Minecraftem, z odpaleniem Minecrafta. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Zapisujemy. Jeżeli sobie teraz wciśniemy play, odpali nam się Forge. Widzicie, trzymamy na wierzchu i widzimy, co się dzieje, gdy nam się konsola otwiera. Jest załadowany moc Forge. Prawidłowo, szybko, prosto i bezboleśnie. To jest naprawdę bardzo proste. A teraz tak, wyjdźmy z tego i popatrzcie. W edycji profilów, w zakładce edycji profil, możemy w każdej chwili dodać nowy, skopiować lub usunąć, lub otworzyć e, folder z tą wersją. Tak? Tak samo Forge, Release, Open Version. Tu mamy op, op, Open Version. I tak, jeżeli na przykład mamy jakąś modyfikację, która y, autor każe wrzucić do Minecraft jar, y, to wtedy właśnie robimy to, co pokazałem. Tu Open Version Folder. Wchodzimy do naszego Forge'a i, i z, z, jak, tak jak było za starym sposobem, otwieramy WinRarem i mamy dostęp. Dostęp i wtedy wgrywamy tutaj nasze pliki. Ale to jest, to jest bodajże przy F P S plus, to jest taka modyfikacja do uzyskania większej ilości F P S-ów, mm, którą się w ten sposób wrzuca. Tylko tak mówię na przyszłość, żebyście wiedzieli na przyszłość. A, dobra. Teraz tak, to już wiecie, a więc stwórzmy, stwórzmy nowy profil oraz multi-instancję. Do czego służy multi-instancja? E, bo zobaczcie, jeżeli, e, jeżeli stworzę profil Forge i będę tworzył kolejne, e, to on zawsze będzie pobierał tylko i wyłącznie z tego jednego katalogu e, mocy, mocy, konfigi i tak dalej. On będzie wszystko pobierał z tego jednego wyłącznie katalogu. E, zapomniałem powiedzieć, że właśnie tu wgrywamy nasze mody. Ale ja to zostawiam czyste. Dlaczego? Już wam mówię, bo jeżeli chcemy mieć instancję, wiele instancji, jak to jest w multi-M C, multi-M C stare, pokażę wam.
Żeby zobrazować, macie różne wersje Minecraftów, różne wersje modpacków i tak dalej, i tak dalej. To samo możecie zrobić za pomocą tego launchera. Też możemy sobie, jak to zrobić? Tworzymy katalog Minecrafta, no czy obojętnie nazywamy jak chcemy. A ja tu jeszcze stworzę mm, paczka jeden, żeby było, czy tam A T S, obojętnie. Chodzimy. Jak widzicie, jest ścieżka. Kopiujemy sobie tą ścieżkę, minimalizujemy. I teraz tak. W naszym launcherze dajemy nowy profil. Kopia Forge, ja sobie to nazwę A T S test. Game Directory, czyli ścieżka do gry. Paczka jeden. Brzmi fajnie, fajnie. Otworzone zawsze. Forge. Mm, korzystanie z Javy. Wszystko jest. Save, save. Jak widzicie, doszło, doszedł nam nowy profil. I odpalmy ten profil. To się będzie działo w naszym paczce. Nasze tworzy się katalog mods, wszystko zacznie się tworzyć. Odpal się do końca. Jak widzicie, mamy Forge'a oraz mocy, tak? Forge załadowany, wszystko jest. To teraz tak, zobaczmy do katalogu mm, paczka jeden. Jak widzicie, różni się on od folderu Minecraft, gdyż nie posiada kilku plików. On, e, on jedynie tworzy instancję, w której możemy dodać konfigi, mody, resource packi oraz save'y i statystyki i tutaj takie różne inne pierdoły będą. Tak? Nigdy nie przekopiuję żadnych assetów oraz innych Minecraft version czy coś, coś w ten deseń. Nie. To się nie stanie. Teraz sprawdźmy. Wrzućmy jakiegoś moda do katalogu mods. I teraz e, ważna informacja. E, w Minecrafcie od wersji jeden sześć nie ma czegoś takiego jak core mods i mods, czyli katalogu, gdzie się kiedyś wrzucało core mods, które było pierwsze ładowane, a później mods. Nie ma czegoś takiego. Teraz ładuje się wszystko do jednego katalogu mods. Ja sobie tu załaduję na przykład e, Industrial Craft Experimental. Albo nie. Gdzieś mi uciekło. Industrial Craft Experimental. Skopiowałem do naszego katalogu mods, paczka i multi instancje. Pamiętajcie, gdzie to jest. Paczka jeden, multi instancja. I teraz zobaczcie, jeżeli odpalę, a odpalę, Test A T S. Konsolizacja, czy jakiś error, czy cokolwiek. Dla twórców modyfikacji jest bardzo dobra rzecz. Opcja. A więc Industrial Craft nam się ładuje. I zobaczcie. Mamy cztery mody. Odpaliłem A T S. Eee, tak jak mówiłem, A T S test. Cztery modyfikacje Industrial Craft. I teraz zobaczcie. Zamknę i odpalę zwykły Forge. To jest ten katalog główny, który jest w e, kropka Minecraft. Odpalę go sobie, play. Żeby e, te foldery nie mają e, wspólnego oddziaływania na, na instancję. Nam się odpaliło się trzy. Popatrzcie, nie ma Industrial Crafta. Nie ma. Zróbmy jeszcze raz. Dodajmy sobie na przykład jeszcze jedno. Oczywiście zawsze robimy kopię Forge. Forge'a, którego, znaczy no, tego podstawowego, którego pierwszego zainstalowaliśmy, w zależności od wersji. I tak wersję możemy sobie zmienić. A jeśli zainstalujemy jeszcze innego, czy tam najnowszą wersję, czy, czy starszą, to jest nieważne, wszystko się pokaże w tej liście. Eee, dobra, nazwijmy sobie to A T S test dwa. dwa. Ok. A T S test dwa. E, patrzymy, czy wszystko jest. Tutaj oczywiście możemy ustawić rezolucję, czyli rozmiar obrazu, jaki ma się nam wyświetlać w Minecrafcie. Tak przy okazji, ale to myślę, że to chyba już wszyscy wiedzą. No. I wybierzmy sobie A T S test dwa. Odpalmy go. Oj, nie, nie, nie. Zepsułem. Dlaczego zepsułem? Bo stworzyłem katalogu paczka dwa, na przykład paczka A T S test test dwa. A T S test dwa, dobra. Gdzie nie stworzyłem tego katalogu. E, no dobra, więc anulujmy to i odpalmy jeszcze raz launcher. Jak widzicie, nawet jak się pomylicie, to przy okazji widzicie, macie przykład. Już wam pokazuję, jak takie coś robić. Podaliśmy zły przykład, edytujemy po prostu profil i zmieniamy ścieżkę. Ścieżkę taką, jaką mamy tu w naszej instancji. Najlepiej jest w ten sposób wejść, skopiować, kontrol C, zaznaczyć kontrol V, Save Directory i Play.
A w katalogu już powinny się stworzyć, tak już się tworzą odpowiednie pliki. Dla porównania sobie wrzucimy inną modyfikację, żebyście widzieli. Zamykamy, mamy wszystko. I teraz tak, jeszcze sobie tylko sprawdzę, czy mi się tu nic nie zepsuło. Mianowicie się nic nie zepsuło. Jak widzicie, jest Industrial Craft w pierwszej paczce, a w drugiej paczce chcę mieć na przykład modyfikację. Dajmy na to taką rozsądną, nie mechanizm, MineFactory Reloaded też nie. Better Storage. Ok, Better Storage, więc otwieramy katalog mods i kopiujemy Better Storage, copy oraz sobie weźmiemy kod Chicken Core, który jest potrzebny do N E I. Pamiętacie, ten plik zawsze był w pliku core mods, teraz już idzie tylko i wyłącznie do mods, tak jak i wszystkie pliki. Czym się to powiększyło? Oraz N E I, N E I, N E I, N E I, N E I. Not enough items. Kopiuj. Ok. Tak, mamy trzy modyfikacje, więc odpalmy nasz launcher. Nasz launcher jest odpalony. Wybrany jest A T S dwa test. Ok, startujemy. Hmm. I dostaliśmy crash. Dlaczego dostaliśmy crash? A, bo to było plugins. Ach, oj, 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 oj. To pewnie widzieliście. Not enough items. Chicken chunk. Miało być chicken core. Chicken core, mój błąd, wybaczcie. Ale jak widzicie, konsola się przydaje. Bardzo się przydaje. Zwłaszcza jak tworzycie paczki. Chicken chunk, Scott chicken core. O właśnie. Po prostu źle popatrzyłem. Każdemu się zdarza. Oczywiście patrzcie, gdzie to ja wszystko dodaję. I play jeszcze raz. Powinno wszystko. Tak jest. Modyfikacje się ładują.
Tak. O. sześć modyfikacji załadowanych. A T S T S dwa. Załadowane. Better storage, not enough items. Tak jak mieliśmy. Widzicie? Czyli wszystko jest. Czyli najprościej. Multi-instancja. Jest to kilka Minecraftów, kilka modpacków. To by mógł być A T S, tutaj macie D N S, czy coś takiego. Wszystkie Forge instalujemy do, e, do głównego katalogu kropka, e, kropka Minecraft. To jest właśnie tutaj. One się tutaj zainstalują w versions. Każdy następny Forge, który będziemy instalować. I tworząc nowy profil, będziemy mogli wybierać cokolwiek chcemy, którykolwiek chcemy profil. Mam nadzieję, że to jest jasne. Wytłumaczyłem Wam tak, jak powinno być wytłumaczone. Jeżeli czegoś nie wiecie, pytajcie w komentarzach. E, postaram się odpowiedzieć. Mm, jakośkolwiek pomóc. E, I jeśli wyjdzie tylko paczka A T S, pokażę Wam, jak ją zainstalować. No to będzie tylko na zasadzie, tak, tak jak tu powiedziałem, stworzyć sobie tego A T S-a i do naszego katalogu którejś instancji przekopiować tylko tą zawartość. No i instalacja Forge'a, ale to już widzicie, e, w tym odcinku. Dobra, ja kończę ten odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem, zrozumieliście cokolwiek i pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się i cześć!